Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj odkamieniamy ekspres. Pojawiło się też czyszczenie, może nagram o tym też filmik, bo dalej są kontrowersje. Czy to czyszczenie to chodzi o układ zaparzacza, czy o układ mleczny. No ale przy okazji, jak widzimy, mamy też odkamienianie, więc wchodzimy w serwis, 2 sekundy trzymamy i teraz przełączamy między opcjami. Mamy odkamienianie i przyciskamy znowu dłużej, żeby ruszyło. Mamy tackę, opróżniamy. Ja mam opróżnioną. Nalewamy wody. Ja sobie już przygotowałem roztwór. Pół litra wody. Odkamieniacz już jest tu wlany. Oczywiście każdy robi jak uważa. Jedni stosują chemię oryginalną. Ja się już z tego wyleczyłem, no bo jest po prostu 3 razy droższa. Mam inny odkamieniacz, ale nie będę reklamował. Może nazwę przykryję, żeby nie było, że coś reklamuję. No i tego odkamieniacza wlewamy 50 ml do pół litra wody. I tu jest właśnie pół litra wody i 50 ml odkamieniacza już tam jest w środku, więc to wyciągam. Tą wodę wyleję, wkładam i wlewam. No i wszystko ruszyło. Także on się powoli odkamienia. Oczywiście trzeba sobie coś podłożyć. Można wziąć tamten pojemnik na fusy. Zapomniałem go wyciągnąć, teraz nie będę otwierał, bo pewnie się zatrzyma proces, więc podłożymy jakiś po prostu kubeczek. No i myślę, że to będzie trwało parę minut. Tutaj sobie cały czas miga.
No jak widać było, wylałem wodę. Teraz się nie leje, bo leje się tam do środka, do tacki. Tu już jest na dnie, więc zaraz się to skończy, no bo on wyczuje, że nie ma już wody. No i właśnie wyczuł, pojawiła się tacka, czyli musimy wylać wodę z tacki. No i kranik, żeby nalać świeżej wody, żeby teraz przepłukać cały tutaj system z tej chemii z odkamieniaczem. Teraz sobie przepłukuję w środku, czyli woda leci do tacki. Pojawiło się trzecie ziarno, czyli jakiś kolejny cykl. Przy każdym kolejnym cyklu mamy kolejne ziarno. Opróżniamy tackę, mamy symbol tacki. I koniec. Nalałem cały zbiornik do przepłukania, ale wziął sobie mniej więcej połowę. Dzięki, trzymajcie się.